Środowe wystąpienie Donalda Tuska w Sejmie od początku przebiega w gorącej atmosferze. W pewnym momencie premier odniósł się do niepokojących informacji, jakie pojawiają się w przestrzeni medialnej na temat ofiar powodzi. Jeśli te informacje zaczynają powielać posłowie, to robi się dramat, grzmiał na sali plenarnej. Ja słyszę, że Tusk ukrywa ofiary, dodał. Zdaniem Tuska za dezinformacje w sprawie powodzi na południu Polski odpowiadają m.in. rosyjskie trolle. Ich zadaniem było podburzanie wzajemnego zaufania, także do służb. Żołnierze, policjanci i strażacy na miejscu musieli naprawdę sporo znieść, właśnie na skutek tych dezinformacji, mówił premier. Mocne wystąpienie Tuska. Uderzył w PiS szef rządów, przypomniał, że w związku z powodzią zginęło 7 osób, a jedna jest zaginiona. Zaapelował także do obecnych na sali posłów, żeby nie powielali fałszywych informacji o tysiącach ofiar zalanych w samochodach. Tu nie może być miejsca na jakąś niemądrą albo brutalną politykę, podkreślił. Co o tym sądzicie? Zapraszam do komentowania. Zachęcam również do polubienia i udostępniania. Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał na YouTube.